No hola, hola, dzień dobry, szczęść Boże. A my znowu w drodze.
Hola, ¿cómo están? Un placer, un gusto.
A ¿saben quién es esta personita fantástica? Este es hermano JJ. Mi ángel guardián. A dónde vamos a ir ahorita? Gdzie będzie?
Vamos a ir a la comunidad de Sora Sora, a una comunidad donde tenemos la festividad de un matrimonio.
Teraz jesteśmy w drodze do Sora Sora. Tam będzie ślub takiej fajnej pary, ludzi, którzy są jakoś związani z kościołem bardziej niż mniej. Ja już znam jedną drogę, ale Jota będzie mi pokazywał inną drogę jeszcze, więc lecimy, słuchajcie. A jak już tak sobie patrzymy, to sobie zamiast na nas, choć my fajne chłopaki, to popatrzcie sobie, jak wygląda życie w sobotę. A, gdzieś tu jest. Donde, donde? A, jest camino que se no.
Allá, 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 el otro
Tą drogę można kompletnie przegapić, bo zobaczcie, między znakami bez jakiegokolwiek innego drogowskazu. Trzeba tutaj sobie skręcić. Zobaczcie. No to co? No to już koniec asfalciku.
Todo es tierra. <laughs>
Oj, ta pura tierra. Czysta ziemia. No to lecimy, kochani. Paisaje, jak wygląda krajobraz po prawej naszej stronie.
The light is fading fast from this old town, we gotta go.
Tak, zobaczcie, tak po prostu.
Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already know. Escape this town with me. Escape this town with me. We could rent a room and watch the stars dance round the moon. Fall asleep to the sounds of the sea. With you right by my side, it's such a sweet life. Escape this town with me. Escape this town with me. Nowhere else to be. Escape this town with Me.
Mają tutaj porozwalane.
Escape this time with me. Escape this time with me. Nowhere else to be.
Stary budynek tu miejscóweczkę.
Escape this time with me.
Nos vamos a hacer una vueltita por I to jest właśnie to, jeszcze dawne czasy, kiedy to Evo królował. Zobaczcie, to jest Pueblo Evo. Dlaczego? Bo tutaj jeszcze są reklamy przedwyborcze Evo. Digo que es Pueblo del Evo, aquí es los masistas viven. Zobaczcie, no tak wygląda wioseczka.
Este nos lleva a culto.
Kulta. Teraz na prawo sobie skręcimy. Te wioski są na wpół wymarłe. Wydaje się, że nie ma nikogo. Zobaczcie, nie ma ruchu, nie ma życia. Fakt, że jest południe, słońce jest palące. Zobaczcie, tak wygląda kościółek na wiosce. Zamknięty oczywiście na kłódkę. A tam w oddali jest stary kościół.
Aquello dice que es el pueblo antiguo.
No i to są tereny, na których przychodzi mi pracować. Jest nieźle, co? Jest ciekawie. No ni żywej duszy. Ni żywej duszy. No ale to ma swój urok. Idę po telefon zadzwonić do tego gościa, który ma podobno mieć ślub tutaj. Nie zawsze jest tutaj zasięg.
Hola, padre, ahorita venimos, padre, porfa.
Ya, porque nosotros estamos esperando ya mucho tiempo. Y no hay ni una almita no quiere pasar por la iglesia. Ni una almita. No quiero contar de los enamorados porque aquí ni almita, ni enamorados, ni nadie.
Ya, padre, ya, padre. <laughs> Ya, padre, ahorita estoy.
Esperamos entonces.
Ya.
No, to czekamy. No i qué, hermano? Esperamos o escapamos?
Te esperamos. ¿A qué hora es? 12.
Esperamos i escapamos, las ambas palabras empiezan de E.
<laughs>
Entonces, ¿qué elegimos? ¿Esperamos o escapamos?
Esperamos, padre.
A i tak uczę się pacjencji, czyli cierpliwości. Paciencia, calma, un ratito, ja, ja. I kilka innych jeszcze słów służących na określenie czas nie jest ważny. Czas jest względnym pojęciem. Ciesz się chwilą, ciesz się momentem. To co, no to ja czekając odmawiam w waszej intencji dziesiątek różańca, no. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. O, jest ruch, jest ruch. Ktoś przyszedł. Buenos días, buenas tardes. ¿Cómo va?
¿Cómo está usted?
Bien, gracias. ¿Tenemos llaves?
Sí.
Buenas, ¿cómo va? Buenas.
Buenas tardes, ¿cómo está?
Hola, jovencito.
A ver, le voy a ir a llamar.
Sztandary paschalne. ¿Quién vino tan joven? Oh, Dios mío.
<laughs> Buena hora.
¿Cómo va?
¿Cómo está usted, hermano?
No i czekamy, wszystko się organizuje, ale no na szczęście już prawie wszyscy są najważniejsi. Nosotros solo tenemos mucho tiempo, ellos se apuran, pero nosotros tenemos mucho tiempo.
Ajá. Sí, ¿no ve?
No.
Hola, mami, apúrate, pues.
Ah, pobre, ese padre está renegando grave. Me voy, dice.
¿Ah, sí? ¿Ah, sí? Ah, entonces ya.
No, mentira, broma, no, para que se apure, pues, para que se apure.
Ah, ¿cómo? Entonces así voy a renegarme.
No, vos va a ser bonito.
Con este cara mala voy a renegarme.
No.
¿No?
¿Quién nos pasa? Que quiero que me ahorita que me saque una foto.
En nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo.
Amén.
El Señor esté con ustedes.
Con tu espíritu.
¿Vienen ustedes a contraer matrimonio sin ser coocasionados, libre y voluntariamente?
Sí.
Sí, padre. Quiero a ti.
Te quiero a ti, hermano.
El Señor bendiga estos anillos que se van a entregar uno al otro en señal de amor y de fidelidad.
Ya está el vals.
Wiecie, prać też trzeba. Mantele z kościoła były tak zakurzone. 2 dni je moczymy, żeby zeszły plamy. Zobaczymy, jakie będą efekty. Teraz do pralki. Nie tylko odprawianie mszy. Wielu, wielu z nas to rozumie. Ha. A chcecie zobaczyć, jak wygląda moja pralka? Tak wygląda moja pralka. Tutaj się wrzuca, moczy się, później się wyciąga. Kładę chwilowo tutaj. Tutaj normalnie powinien być taki do właśnie do prania, taki zlew do prania. Niestety nie wytrzymał próby czasu. Więc tutaj piorę. Tu mam wodę w razie czego, gdyby mi zabrakło. No wiadomo, sznurki. No i lecimy. Mam pralkę z suszarką połączoną. No. Technologia, XXI wiek. Pralka i suszarka w jednym. O, tak wygląda pralka i suszarka. No i tutaj jeszcze w ogóle depozyt wody. Dobra. Koniec, bo się sam rozczulę. No, a robić trzeba, bo obrusy trzeba położyć na niedzielną Eucharystię. No. Czad, co? Robota.
Tarki tylko brakuje, tarki, no nie? Tak żeby potrzeć. Albo rzeki, no nie? Żeby w rzece wypłukać. O, to byłoby genialne, ale niestety tutaj na wysokościach nie ma jakiejś rzeki sensownej w pobliżu. O, buenas tardes, ¿cómo va, hermano?
¿Está el hermano J?
Sí, busca, vas a encontrar.
Sí, aquí está.
Pasa a la biblioteca.
Biblioteca.
Sí. De nada.